Ponownie kasa Elzab K1, tym razem ustawimy ekran szybkiej sprzedaży, żeby domyślnie nam tutaj był. Tak wygląda ekran standardowej sprzedaży. Naciskamy funkcję, funkcję kierownika, ustawienia, ustawienia paragonu, domyślny tryb sprzedaży. I tutaj mamy jakby te trzy opcje. I chcemy, żeby był ten ekran szybkiej sprzedaży, w której będą te klawisze na listach podręcznych. Naciskamy szybka sprzedaż. I jak wrócimy do ekranu startowego, będziemy tam mieli naszą szybką sprzedaż, funkcję szybka sprzedaż i zawsze po włączeniu kasa będzie startowała od tego ekranu. I jeszcze jest jedna fajna rzecz, którą bym Państwu chciał zaproponować, żeby ją sobie poustawiać. Jest to blokada. Naciskamy powrót, funkcję, funkcję kierownika, ustawienia. Tu jest jedna pożyteczna rzecz. W ustawieniach paragonu macie Państwo coś takiego jak limit maksymalnej kwoty paragonu, maksymalna suma paragonu. To jest ta pozycja. I tutaj zróbmy sobie na przykład kwotę 500 zł, no niech będzie 50. I teraz co to spowoduje? To spowoduje tyle, że mamy jakby bezpiecznik, żebyśmy nie przekroczyli kwoty rachunku, który zwyczajowo mamy w naszym biznesie. Funkcję szybka sprzedaż. I teraz sprzedam sobie piwko za stówkę na przykład. No wiadomo, że takiego piwa nie ma. I tak będzie wyglądało ostrzeżenie o zbyt dużej kwocie paragonu. Jak bardzo będę chciał, to sprzedam tą kwotę, tak drogie piwo. Natomiast standardowo kasa nie sprzedałaby za taką kwotę, bo będzie nas ostrzegać. Jeżeli chcę, to potwierdzam. Jeżeli nie, to nie. I mogę skorygować albo zacząć od nowa po prostu rachunek robić. Takie dwie pożyteczne rzeczy tu jeszcze chciałem pokazać. Jeszcze może Państwu pokażę, jak podłączyć kasę do Wi-Fi. Wrócimy do startu, funkcję, funkcję kierownika, ustawienia, ustawienia kasy, ustawienia komunikacyjne, tutaj są, sprzętowe, sieciowe, moduł wewnętrzny, ustawienia Wi-Fi. Tu musi być zaznaczone, że Wi-Fi jest włączone. U mnie nie było jeszcze, bo kasa jest nowa. Te resztę parametrów, jak widzicie, mają być tak zrobione, jak są. Oszczędzanie energii ma być niewłączone, moc nadawania wysoka, brama domyślna tak i DHCP też ma być zaznaczone. Chyba że macie inne parametry sieci, no ale to są standardowe domyślne, kiedy lecimy na <clears throat> zmiennym. <clears throat> Wracamy do góry, klikamy sieci Wi-Fi, lista sieci. Teraz kasa przeszukała dostępne sieci. Ja sobie pozwolę wpisać moje hasło już poza ekranem. Aha, jak przełączać duże, małe litery? Naciskamy tutaj przełączniczkiem duża lub mała litera i wpisujemy hasło.
Oczywiście na kolejnych ekranach są cyfry, jakbyśmy chcieli, jak przełączamy między ekranami z różnymi rodzajami znaków, a w ten sposób. I wracamy. Jak już zapisaliśmy hasło, to wracamy do góry. I teraz tutaj w górnej części, nie wiem, czy Państwo widzicie, pojawiły się taka antenka i tu powinno być ta antenka w kolorze białym. Ja prawdopodobnie coś pomyliłem w tym moim haśle, bo tak bardzo zawzięcie go pisałem w tajemnicy przed Państwem, że mi się nie udało. Czyli wracamy ponownie. Wracamy do startu. Funkcje, funkcje kierownika, ustawienia, ustawienia kasy, ustawienia komunikacyjne, sprzętowe, sieciowe, moduł wewnętrzny, sieci Wi-Fi, zapamiętane sieci, a żadna się nie zapamiętała, czyli nie zatwierdziłem tego. Lista sieci, jeszcze raz niech się przeskanuje. <clears throat> Piszę sobie hasło, już w tajemnicy przed Państwem. I nadusiłem klawisza zatwierdź po wpisaniu tego hasła. Widzicie? Tego nie zrobiłem. Dopiero w tym momencie hasło zostało zapisane i robimy powrót. Jak widzicie, w górnej części ekranu już się przełączyło, kolor tej antenki tutaj takiej zasięgowej się zmieniło i już wszystko działa. Możemy też przetestować połączenie z internetem, czy wszystko dobrze działa. Funkcje, funkcje kierownika, funkcje komunikacji. Standardowo później po fiskalizacji będą działały wszystkie testy, natomiast w tej chwili chyba ten przedostatni. No akurat ten nie działa, czyli działa ten. <clears throat> I tutaj, jak widzicie Państwo, w tym momencie kasa łączy się z repozytorium Ministerstwa Finansów i za chwilę powinniśmy mieć odpowiedź o tym, że się dogadali. No i powiodło się, czyli kasa działa, łączy się z ministerstwem. Wszystko mamy jak trzeba. Na dzisiaj tyle. Dziękuję Państwu.